Siemanko, witajcie, cześć, ja jestem Jason, o czym mam nadzieję, że już wiecie, a dzisiejszy odcinek y, będzie opowiadał o ulubieńcach października. Zapraszam.
Hit that jive jack, put it in pocket till I get back. I'm going downtown, see a man, and I ain't got time. Shake your hand.
Pierwsze, co na odstrzał idzie, to ulubiony film października. Oczywiście tu jest y, gatunek horror, bo jak wiadomo, ja uwielbiam horror oglądać. E, sam, nie sam, ze znajomymi, także lubię chodzić do kina w domu i wszędzie oglądać horrory. Czasami, nie powiem, są naprawdę straszne te horrory. Trochę się boję. Tak, wracajmy do tego dzisiejszego filmu. To jest Zbaw nas ode złego. E, horror chyba wyszedł w dwa tysiące piętnastym, o ile dobrze pamiętam, na początku jakoś. Byłem na nim w kinie, ale y, ostatnio wróciłem do niego i naprawdę mega mi się podoba, a najbardziej końcówka tego filmu jest naprawdę super. Zresztą wszystkie takie filmy o takiej tematyce jak ten y, naprawdę do mnie przemawa- przemawiają. E, czuję ten dreszczyk emocji i, i naprawdę jest super, wow. Zresztą zobaczcie kawałek tego filmu.
Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread.
No to tak jak widzicie, naprawdę polecam ten film, żeby obejrzeć, ale jeśli ktoś naprawdę się boi horrorów, to nie polecam <laughs> oglądać go samemu. Drugie, co idzie, no to gadżety. Pierwszy gadżet, jaki wam pokażę, to jest zaje fajny głośniczek. Ten głośniczek kupiłem sobie, od, on wygląda takie coś. To jest naprawdę, to nie jest duże jakieś. Tu ma włącznik. E, obsługiwany jest na cztery, trzy te baterie takie, mm, te średnie takie. To jest chyba dwa razy A. I jak on działa? No po prostu klikamy sobie tutaj ten y, magiczny przycisk i włączamy jakąkolwiek muzykę ze swojego e, telefonu. Włączamy muzykę i, pa- i pamiętamy, żeby ten głośnik miał tutaj, był na dole. A jeśli mamy na górze, no to wtedy musimy tak położyć, żeby go było słychać. Ja mam na dole, więc kładę go tak. I naprawdę ma wielką moc. Bez głośnika słychać tak. Z głośnikiem jak to położę.
Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra show and tell.
O, jest too much.
Whoa, there's loving in your eyes that
Dobra, koniec tego dobrego.
Także widać jest różnica, a to jeszcze nie było na full, to było tak y, tylko pokazowo, ale naprawdę jak się weźmie cały full w telefonie, e, bo tam w tym samym głośniczku nie ma podgłaszania, ale jak się weźmie w telefonie, to jest naprawdę na cały dom słychać e, muzykę. Drugi gadżet taki, jaki w październiku moim zdaniem kupiłem, znaczy nie kupiłem najlepszy, ale najbardziej mi się spodoba, to ten kubeczek. Widzieli go, widzieliście już go pewnie w mm, przedostatnim? Nie, nie przedostatnim. Tam było taki luźny odcinek, już pamiętam, to był chyba czwarty, czwarty odcinek, gdzie pokazywałem wam ten kubek, gdzie kupiłem go w Tesco za pięć złotych. Także naprawdę lubię pić w nim cokolwiek, byle było ciepłe. E, Także naprawdę super. Najbardziej mnie przemawia do mnie ten piesek, dlatego e, między innymi wziąłem ten kubek. E, Co następne? Piosenka, piosenki miesiąca mam dwie, czyli to będzie pierwsza, to jest Adele.
Hello from the other side. I must
A druga piosenka to jest Lemon Spójrz. Nie jest to nowa piosenka, ale naprawdę przez ostatnie, przez ostatnie dni normalnie, jakby to powiedzieć, gwałcę ją non-stop na, na telefonie i na tym głośniczku. E, naprawdę jest, tak mi się spodobała. No i to Adele Hello, to jest nowa piosenka, wyszła e, teraz jakoś w, w, no chyba w październiku, tak, jakoś to wyszło w październiku. I od razu jak ją usłyszałem, bo na początku słyszałem, że tam coś Adele w, po czterech latach wróciła, wydała coś, jakąś tam piosenkę, ale jakoś się tam nie, nie słuchałem tej piosenki, w ogóle nie włączałem. I jechałem kiedyś samochodem i w radiu leciała. I nawet nie wiedziałem, że to Adele jest i, i wziąłem sobie na tej aplikacji Shazam, co jest w telefonie. Sprawdziłem, patrzę, Adele piosenka. A później jak całą przesłuchałem, to mówię, wow, takie no nie. Naprawdę Adele to jest taka, taka artystka, że ona może nie nagrywać nawet przez y, cztery pięć lat, a i tak jak wróci, to z wielkim wykopem. Także wielkie, wielkie propsy dla Adele, naprawdę. Następne, co w ulubieńcach października jest, no to miejsce. W miejsce, no to Anglia, wiadomo, no nie? Anglia, nie mówię tutaj yy, o jakiejś miejscowości, jaka tam mi się podoba, bo Anglia ogólnie sama w sobie mi się podoba, chciałbym tam kiedyś zamieszkać. Anglia to jest Anglia, no nie wiem, czy pewnie ktoś z was, który, którzy byli, to pewnie wiedzą, jak tam jest. Jest naprawdę, podoba mi się cała kultura i w ogóle klimat, jaki tam jest. Niektórzy tego nie lubią, bo tam jest strasznie taki wilgotny ten klimat, mało słońca jest i, i, i dlatego ludzie tego nie lubią. Ja jednak nie zwracam na to uwagi, e, mi się tam bardzo podoba naprawdę i chciałbym kiedyś tam zamieszkać. Także jeśli tylko będziecie mieli okazję, żeby lecieć czy jechać do Anglii, to naprawdę polecam w stu procentach. Kanał na YouTube. Y, od pewnego czasu zacząłem, bodajże chyba właśnie w październiku zacząłem oglądać kanał D G Show T V. E, nie wiem, czy pewnie kojarzycie, większość z was kojarzy, to jest Darek Gutowski, on się nazywa chyba tak. Koleś ma naprawdę super filmiki, tak mi się to podoba, lubię to oglądać, a przede wszystkim lubię oglądać jego filmiki, gdzie, gdzie gotuje, pokazuje jakieś fajne myki na, na gotowanie, jakieś tam z gruszek, z jabłek, co można fajnego zrobić, ugotować. Ostatnio na Halloween oczywiście było dania z dyni, także naprawdę jak się ogląda, to się człowiek robi głodny. <laughs> No naprawdę super, ładnie, fajnie gotuje, fajnie to wszystko ładnie wygląda na, na talerzu mm, i, i chciałbym kiedyś takiego czegoś spróbować. Muszę sobie ugotować, bo <laughs> umiem gotować, tylko po prostu mi się nie chce. Także zapraszam, zobaczcie sobie jego produkcję, jest naprawdę spoko. Ciuchy października. No, y, ciuchów, y, które wybrałem, no to są dwie rzeczy. E, pierwsze, co wam pokażę, to są moje buty. Niektórzy powie-, bo czerwone, no to wiadomo, tak w Polsce jeszcze się nie chodzi w takich bardzo, że tak powiem, jebitnych, czerwonych butach. Ja niestety nie zwracam na to uwagi. Spodobały mi się od razu, jak je tylko zobaczyłem na półce, powiedziałem nie, muszę je mieć. Kosztowały chyba e, bodajże czterdzieści funtów. E, kupiłem je w Zarze. W Polsce ich, jak sprawdzałem tam w, w Zarze, nie, nie patrzyłem tam w innych miastach, patrzyłem to w Kielcach. E, no to nie było, nie, nie widziałem tego, e, tych butów, a w Anglii kupiłem, no, no tak jak mówię, od razu tylko jak je zobaczyłem, no to mówię, nie ma bata, muszę je kupić, no i, i, i od razu wziąłem je i do kasy, już nie chciałem o niczym innym myśleć, żadnych innych zakupach, tylko te buty, żeby sobie kupić. E, co prawda na początku nie były wygodne, bo one są strasznie sztywne takie i, i bardzo mnie obcierały, ale teraz już je rozchodziłem, jest całkiem spoko, są super i na, na, no, na nodze też e, fajnie wyglądają. Co prawda nie za bardzo się komponują z szarymi dresami, jakie mam, jakie lubię chodzić, ale do innych spodni czarnych, przede wszystkim czarne spodnie to naprawdę super pasują. A następna rzecz, jaką wybrałem, to jest sweter, który właśnie zobaczyłem na kanale D G, miał właśnie taki, znaczy nie, nie mówię, że taki sam sweter, ale taki dłuższy i naprawdę tak mi się spodobał, tak wrzesień i październik szukałem takiego swetra, patrzyłem na internecie, na eBayu, patrzyłem, gdzie pisałem na e, eBayu długie swetry e, i co, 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 co najśmieszne, wyleciały mi stringi męskie szyte na y, tych, jak to się nazywa, na tych pałeczkach takich, już nie pamiętam, wyleciało mi teraz z głowy.
Szydełka? Tak to, tak to się chyba nazywa. No i ja takie, what the fuck, jeszcze wszystko by było ok, gdyby nie to, że koleś, który to sprzedawał, zrobił sobie w nich zdjęcie. Tak, i to było właśnie na eBayu wstawione. Także <laughs> od razu włączyłem tę stronę, powiedziałem, już więcej nie szukam, trafię to trafię. I w ostatni, przedostatni dzień chyba, jak byłem na zakupach, gdzie już miałem wyjeżdżać do Polski, mówię, nie no, muszę sobie kupić jakieś ubrania. E, zaszedłem do Zary znowu zobaczyć i o dziwo y, ukazały się moim oczom właśnie ten sweter. Jest długi taki, y, nie wiem jak go wam tutaj pokazać, ale on jest bardzo długi. E, nie jest jakiś tam bardzo gruby ten sweter. To jest taka jakby, w sumie to taka jak narzutka to tak wygląda. Ale jest mega ciepły, mega ciepły, lubię w nim chodzić naprawdę, bo no jakoś ciepło mi jest, nie, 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 nie tam, że jakoś zimno. Wiadomo, teraz jak jest jesień, są zimniejsze dni i cieplejsze, tam gdzie świeci słońce, no to wtedy sobie go zakładam, a jak nie, no to e, wiadomo, trzeba założyć jakąś bluzę. To by było tyle w tych y, ulubieńcach października. Mam nadzieję, że w, wprowadzę z tego taką serię, gdzie będę y, mówił moich ulubieńców właśnie tych miesięcy. Nie mówię, że będzie to tak samo wyglądało, na pewno będzie się coś zmieniało, także wszystko zobaczymy. Następny miesiąc, tak jak teraz jest listopad, także wszystko jest przede mną, dopiero się listopad zaczął. A Was zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania, komentowania. Te lajki są najważniejsze, bo one tak po prostu motywują, że, żeby nagrywać dalsze filmiki. Także zapraszam Was do lajkowania ty, tych, tych filmów, do komentowania. Komentarze są też mega, tak jak już mówiłem to w poprzednim odcinku. Czytam je, lubię odpisywać na, na te Wasze komentarze. I także zachęcam Was do tego. Do subskrybowania, tak jak już powiedziałem, bo jest pięćdziesiąt już subskrypcji chyba na moim kanale, ale z tego co zauważyłem w statyst- statystykach, yy, spojrzałem jak moje wyświetlenia przekładają się na subskrybentów, to jest, jest bardzo duża różnica, także połowę, pięćdziesiąt procent albo nawet i więcej ludzi nie subskrybuje mojego kanału, ogląda filmy, także zachęcam Was do tego, bo będziecie na bieżąco z moimi filmami i newsami i et cetera. Oraz na moje social media, Facebook, Instagram, yy, Snapchat i ostatnio też założyłem sobie A S K F M, gdzie możecie zadawać mi pytania odnośnie tego nagrywania oraz mojego życia, jak, yy, co chcecie się to po prostu dowiedzieć, chętnie na to wszystko odpowiem. Tyle będzie w, w, ty-, w tym odcinku, także trzymajcie się do następnego, do następnego odcinka. Cześć!